Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk i Retrostrefa, a dziś otworzymy sobie najnowszego marcowego Pixel Boxa oraz dwa retro bryloczki, które otrzymałem od brata ciotecznego Lokosa z Irlandii. I otworzymy sobie najpierw bryloczki, a później boxa. Bryloczki są od firmy Paladone, która się zajmuje retro rzeczami oraz różnymi gadżetami z tym związanymi. I zobaczmy sobie pierwszy bryloczek. Pierwszy bryloczek to jest bryloczek od Super Nintendo i on prezentuje się tak. I zobaczymy, co jest w następnym. I kolejny bryloczek. Miejmy nadzieję, że już będzie inny, nie to samo. Oczywiście jest z Nintendo sześćdziesiąt cztery i on prezentuje się tak. Fajne są, naprawdę fajnie odwzorowane, ruchome, naprawdę fajny gadżet retro, akurat pasujący do paczki. I przejdźmy do naszego boksa. Jest to boks marcowy, koszt takiego boksa to sto trzydzieści sześć złotych i zobaczmy, co znajduje się w środku. Przecinamy sobie plomby i sam boks prezentuje się tak. Tu mamy tą karteczkę zabezpieczającą, odkrywamy i przejdźmy sobie do omawiania, co znajduje się w środku. Pierwszą rzeczą jest koszulka koloru czarnego na licencji Pixelboxa i cała koszulka prezentuje się tak. Retro Gaming i to jest koszulka z Commodore sześćdziesiąt cztery. Bardzo fajna, fajna rzecz. Kolejną rzeczą jest figurka od Funko. W środku mamy figurkę Aku Aku i tu mamy jeszcze dodatkowe, jakie były figurki, a my mamy taką. Sama figurka prezentuje się tak. Jest na takiej przezroczystej podstawce z gumowatego takiego plastiku, fajnie malowana, naprawdę fajny produkt, kolejny fajna rzecz, fajna rzecz. Następną rzeczą jest naklejka Game Over i taka sama przypinka. Kolejną rzeczą jest zestaw kubków od PlayStation, licencjonowany produkt. Tutaj mamy wizualizację, jak one wyglądają. Pudełko mamy zapakowane, dwa kubki, Player jeden oraz Player dwa. I tak wyglądają oba. Pojemności są trzysta trzydzieści mililitrów. No, bardzo fajne do kawki, fajny produkt kolejny. I ostatnią rzeczą jest czapka. Czapka z Space Invaders, licencjonowany produkt od firmy Diffused. Jest to typ, czapka typu snapback, z tyłu regulowana. Tu mamy logo wyszywane, bardzo fajne zrobione, naprawdę fajny kolejny gadżet, naprawdę super, czapka na pewno się przyda do kolekcji ogólnie. I może podsumujmy sobie, co dostaliśmy, czy warto było, czy zwróciły się koszty zakupu. Koszt to sto trzydzieści sześć złotych. Za taką figureczkę to jest koszt sześćdziesiąt złotych.
Zestaw kubków to pięćdziesiąt złotych, czapka to cena od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych, taka koszuleczka to gdzieś będzie koszt pięćdziesiąt złotych. No i te dwie rzeczy to już się nie wlicza, to wychodzi z dwieście trzydzieści złotych, a zapłaciliśmy sto trzydzieści, więc na pewno było warto. Naprawdę fajne gadżety, fajnie wykonane. Jestem bardzo zadowolony, chyba to jest najlepszy box z pixel boxów, jakie wychodzą w tej tematyce. Polecam zakup i to by było na tyle. Dzięki za uwagę, zachęcam do subowania, lajkowania, komentowania, jak wam podoba się ten box, co byście chcieli z tej paczki, a ja pozdrawiam, cześć.